Wrzesień 1939 roku. Polska walczy już od ponad 2 tygodni, a niemiecki Blitzkrieg, który miał być błyskawicznym ciosem, zaczyna tracić swój impet tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał. W gęstych, nieprzyjaznych lasach Kampinosu. Niemieckie kolumny, przyzwyczajone do szerokich dróg i otwartych przestrzeni, muszą tu zwalniać, rozciągać się i tracić osłonę. Pancerne kliny, które miały rozcinać polską obronę jak brzytwa, nagle muszą poruszać się ostrożnie, niemal po omacku. To teren, który nie wybacza błędów, a jednocześnie daje przewagę tym, którzy go znają. Jednym z nich jest podchorąży Edmund Roman Orlik. Młody, ale już doświadczony dowódca, który wie, że w tej wojnie nie wygra siła, lecz spryt, szybkość i umiejętność wykorzystania każdej nierówności, każdego drzewa, każdego metra lasu. Tego dnia prowadzi trzypojazdowy patrol tankietek TKS z 71. Dywizjonu Pancernego. Jego własna tankietka, maleńka, niska, niemal komiczna w porównaniu z niemieckimi czołgami, kryje w sobie coś, co zmienia zasady gry. Działko 20 mm. Broń, która przy odpowiednim dystansie potrafi przebić pancerz większości pojazdów, jakie Niemcy wprowadzili do walki we wrześniu. Orlik zna swój pojazd, zna jego ograniczenia, ale przede wszystkim zna jego zalety. Szybkość, niski profil i możliwość ukrycia się tam, gdzie żaden czołg nie ma prawa się zmieścić. W tej wojnie TKS nie jest czołgiem. Jest narzędziem zasadzki, jest pułapką. Jest bronią, która działa tylko wtedy, gdy dowódca ma odwagę podejść tak blisko, że widzi śruby na pancerzu przeciwnika. Patrol posuwa się powoli, ostrożnie, jakby las wstrzymał oddech. Powietrze jest ciężkie od dymu, zapachu spalenizny i kurzu wzbijanego przez oddalone kolumny. W oddali słychać artylerię, ale tutaj panuje cisza. Zbyt głęboka, zbyt nienaturalna. Orlik czuje to instynktownie. Każe zatrzymać pojazd, nasłuchuje. Silnik TKS-A cichnie, a w jego miejsce pojawia się tylko szum wiatru i trzask gałęzi. Kierowca patrzy na niego pytająco, ale Orlik nie odpowiada. Coś jest nie tak. Coś wisi w powietrzu. Coś, czego nie widać, ale co zbliża się z każdym ułamkiem sekundy. I wtedy to widzi. Najpierw cień, potem zarys sylwetki, wreszcie całą masę stalowego kolosa, który powoli wyłania się z mgły jak potwór z innego świata. Panzer IV, najcięższy niemiecki czołg na tym odcinku frontu. Pięcioosobowa załoga, 75 mm armata, pancerz, który z daleka jest nie do ruszenia.
To przeciwnik, którego polska tankietka nie powinna nawet próbować zatrzymać. Ale Orlik nie ma wyboru. Jeśli pozwoli temu czołgowi przejechać, niemiecka piechota zaleje las, a polskie oddziały zostaną odcięte. A poza tym zna swoją przewagę. TKS jest tak niski, że z odległości kilkudziesięciu metrów można go pomylić z krzakiem. Niemcy nie spodziewają się zagrożenia, bo kto normalny próbowałby zatrzymać Panzer IV pojazdem wielkości samochodu dziecięcego. Orlik daje sygnał kierowcy. Tankietka zjeżdża z drogi, wtapia się w cień drzew. Panzer IV jedzie powoli, pewny siebie, jakby nic nie mogło go zatrzymać. Niemcy nie wiedzą, że w krzakach, zaledwie kilkadziesiąt metrów od nich, czai się pojazd, który wygląda jak zabawka. Ale za chwilę okaże się śmiertelnie groźny. Orlik czeka. Nie strzela z daleka. Wie, że musi podejść na dystans, który dla większości dowódców byłby samobójstwem, ale on nie ma wątpliwości. Każdy metr to większa szansa na przebicie pancerza. Każdy metr to większa szansa na przetrwanie. Każdy metr to krok w stronę zwycięstwa, które na papierze jest niemożliwe. Panzer IV jest coraz bliżej. Orlik daje sygnał. Strzelec naciska spust. Pierwsza seria trafia w bok czołgu. Pociski przebijają pancerz, wewnątrz wybucha chaos. Niemcy próbują obrócić wieżę, ale tankietka znika im z pola widzenia. Jest zbyt mała, zbyt niska, zbyt szybka. Orlik natychmiast zmienia pozycję, jakby przewidywał każdy ruch przeciwnika. Druga seria trafia w tył czołgu, tam gdzie pancerz jest najcieńszy. W środku wybucha pożar. Panzer IV staje, unieruchomiony, płonący, zdezorientowany. Załoga próbuje się ewakuować, część ginie, część ucieka w las. A polska tankietka, która według niemieckich raportów nie powinna stanowić żadnego zagrożenia, właśnie zniszczyła najcięższy czołg w okolicy. Orlik patrzy na płonący wrak i wie, że to dopiero początek. Niemcy nie odpuszczą, a on w swoim maleńkim TKS będzie musiał stawić czoła kolejnym stalowym gigantom. Ale w tej chwili udowodnił coś, czego nie przewidział żaden niemiecki generał, że w odpowiednich rękach nawet najmniejsza maszyna może pokonać stalowego kolosa, że wojna nie zawsze należy do tych, którzy mają największe działa, najgrubszy pancerz i najgłośniejsze silniki. Czasem należy do tych, którzy potrafią zniknąć w cieniu drzewa, przecisnąć się między dwoma pniami, podejść tak blisko, że słyszą pracę silnika przeciwnika i uderzyć tam, gdzie nikt nie spodziewa się ciosu. Las jeszcze nie zdążył ucichnąć po eksplozji Panzer IV, gdy Orlik zrozumiał, że to zwycięstwo nie jest końcem, lecz początkiem czegoś znacznie większego. Niemcy nie byli przyzwyczajeni do tego, by ich najcięższy czołg padał ofiarą pojazdu, który w ich raportach figurował jako lekki traktor gąsienicowy. Taki cios w dumę Wehrmachtu nie mógł pozostać bez odpowiedzi. Orlik wiedział, że w ciągu kilku minut w tym lesie pojawi się coś więcej niż zdezorientowana piechota. I nie pomylił się.
Zanim płomienie na wraku Panzer IV zdążyły przygasnąć, z głębi lasu dobiegł charakterystyczny dźwięk, metaliczny, rytmiczny, cięższy niż odgłos lekkich czołgów. To nie był przypadek. Niemcy wysłali coś, co miało dokończyć robotę, którą ich najcięższy czołg zawalił. Po chwili Orlik zobaczył je wyraźnie. Dwa Panzer 35. Szybkie, zwinne, znacznie groźniejsze niż większość pojazdów, z którymi Polacy mierzyli się w kampanii wrześniowej. To były czołgi, które mogły bez problemu zniszczyć TKS jednym trafieniem, a teraz jechały prosto w jego stronę. Orlik nie miał złudzeń. Wiedział, że jeśli zostanie wykryty, nie ma żadnych szans. TKS nie wytrzyma nawet jednego pocisku. Ale wiedział też coś, czego Niemcy nie wiedzieli, że w tym lesie tankietka jest jak cień, jak duch, jak coś, co pojawia się i znika, zanim przeciwnik zdąży zrozumieć, skąd padł strzał. To była jego przewaga i zamierzał ją wykorzystać do końca. Kierowca spojrzał na Orlika, jakby chciał zapytać, czy naprawdę zamierzają walczyć z dwoma czołgami naraz. Orlik nie musiał odpowiadać. W jego oczach było wszystko. Determinacja, chłodna kalkulacja i coś jeszcze. Coś, co odróżniało go od wielu dowódców. Absolutna pewność, że jeśli nie zatrzyma tych czołgów tutaj, teraz, w tym miejscu, to nikt inny tego nie zrobi. Tankietka ruszyła. Nie frontalnie, nie wprost, tylko bokiem, między drzewami, jak zwierzę, które zna każdy zakamarek swojego terytorium. Panzery 35 wjechały na polanę. Zatrzymały się na moment, jakby próbowały ocenić sytuację. Niemcy widzieli dym po Panzer IV, ale nie widzieli przeciwnika. To ich zgubiło. Orlik zatrzymał TKS w cieniu dwóch sosen. Strzelec przyłożył oko do celownika. Pierwszy Panzer 35 obrócił wieżę, ale w złym kierunku, szukał zagrożenia tam, gdzie spodziewał się go zobaczyć, nie tam, gdzie naprawdę było. Orlik dał sygnał. Seria z działka 20 mm przecięła powietrze jak błyskawica. Pociski trafiły w bok czołgu, w miejsce, gdzie pancerz był najcieńszy. Niemiecki pojazd zadrżał, stanął, a po chwili z jego wnętrza zaczęły wydobywać się kłęby dymu. Drugi czołg natychmiast zareagował. Obrócił wieżę, ruszył w stronę miejsca, skąd padł strzał. Ale Orlika już tam nie było. TKS zniknął między drzewami, jakby rozpłynął się w powietrzu. Niemcy strzelali na oślep, pociski rozrywały korę drzew. Ziemia drżała, ale tankietka była już kilkadziesiąt metrów dalej, gotowa do kolejnego ataku. Orlik wiedział, że musi uderzyć szybko, zanim Niemcy zorientują się, że walczą z przeciwnikiem, którego nie potrafią zobaczyć. TKS wyjechał zza gęstych krzaków, zatrzymał się na sekundę, tylko tyle, ile trzeba, by oddać celny strzał.
Druga seria trafiła w tył Panzer 35. Pociski przebiły pancerz, a niemiecki czołg zatrzymał się gwałtownie, jakby ktoś odciął mu dopływ życia. Po chwili stanął w płomieniach. Las znowu ucichł, tym razem naprawdę. Nie było już odgłosów silników, nie było krzyków, nie było strzałów. Tylko dym unoszący się nad trzema wrakami. Jednym Panzer IV i dwoma Panzer 35. Trzema czołgami, które według niemieckich raportów miały być nie do zatrzymania przez polskie siły pancerne. A jednak zatrzymał je jeden człowiek. Jeden dowódca, jeden pojazd, który wielu uważało za bezużyteczny. Orlik wysiadł z tankietki. Spojrzał na las, na dym, na ślady walki. Wiedział, że to, co wydarzyło się w Pociesze, przejdzie do historii. Nie dlatego, że zniszczył trzy czołgi, nie dlatego, że zrobił to pojazdem, który nie powinien mieć na to najmniejszych szans, ale dlatego, że pokazał, iż wojna nie jest tylko starciem maszyn. Jest starciem ludzi, ich odwagi, ich sprytu, ich determinacji. Tego dnia Edmund Orlik stał się jednym z najskuteczniejszych polskich łowców czołgów, a jego tankietka TKS, pojazd, który w oczach wielu był tylko ciekawostką techniczną, udowodniła, że w odpowiednich rękach nawet najmniejsza maszyna może pokonać stalowego giganta. I że czasem to właśnie najmniejsi piszą największe historie.